Polskę powódź nawiedziła kilka miesięcy wcześniej, przed nią ostrzegano, sugerowano opróżnienie zbiorników retencyjnych, susza poprzedziła, ale zbiorników nie opróżniono. Na krótko przed powodzią alerty się pojawiły ostrzegające przed wielkimi opadami deszczu. W tym samym czasie katolicy o deszcz się modlili. Prognozy okazały się trafione, modlitwy zostały wysłuchane, z nieba wody lunęły. Premier Polski pan Donald Tusk przed paniką ostrzegał, o lepszym przygotowaniu zapewniał w Stroniu Śląskim sytuacja stała się krytyczna, wał zapory przeciekać zaczął pan premier, który był nieopodal w Kłodzku mamił zabójczymi słowami. Pojawiły się głosy, że tama nie wytrzyma, ona powinna wytrzymać. Wał nie wytrzymał, wielka woda kilka miast częściowo zniszczyła, wiosek znacznie więcej, zgony odnotowano, by pamięć o premierze została zachowana i dla przyszłych pokoleń ostrzeżeniem była w alei dla ludobójców i zbrodniarzy ma cmentarzu dla popaprańców, dla pana Donalda Tuska miejsce przygotowałem.